No dzień dobry, witam serdecznie. Pogodę mamy jak na wiosnę. To i lecimy z robotą. Zaczynamy robić tutaj posadzkę pod tą wiatą naszą, gdzie Johnny zazwyczaj stoi. Dzisiaj pierwszy fragment. Będzie tutaj też robiona taka właśnie dylatacja, podzielona cała posadzka na trzy takie części. No i później obudować tą wiatkę, także działamy, żeby ten temat już skończyć. Także co, dawno nie było lania betonu, więc dzisiaj lecimy z tematem. Lecimy z tematem. To się tak wolno kręciło?
A ten? Trochę rzadkawe nam to pierwsze wyszło i trochę niewymieszane, bo tam się ten spód betoniarki musi trochę obkleić. Tak to niestety działa. Się porozgarnia, będzie. I trzeba będzie tu zabezpieczyć jakoś, bo koty tędy mają wejście do piwnicy. Tam sobie śpią. Czy to będzie jakieś deski dać, żeby nam po deskach łaziły, a nie po betonie. No i tutaj te fragmenty, ten szalunek tak jest wypoziomowany tutaj przez szefa profesjonalnie, że w teorii ten pasek wylany przed cielętnikiem, tak jak i tutaj ta płyta przy tej części obory, to wszystko te spadki mają nam się zgrywać. Także później będziemy mogli sobie też tutaj przed tym cielętnikiem taki większy plac zrobić, też oczywiście odpowiednio wyprofilować, ale to wszystko stopniowo pomału. Tą wiatkę musimy też w końcu skończyć, bo ona stoi już 2 lata. Także Johnny będzie już całkowicie schowany, elegancko. No i też tutaj takie zbrojenie dajemy, tu będziemy jeszcze tą ziemię podbierać. No i chyba nic cięższego jak przyczepa zboża tutaj stać nie będzie, tak więc w zupełności myślę, że wystarczy.
No i co, tak to leciało. Także widzimy się później już, jak jakiś będzie dalszy postęp pracy.
A few moments later.
No i w tej drugiej części mamy już dwie betoniary wylane tutaj. W sumie tu wyszło 5 łyżek tych naszych betoniaro-łyżek. Także tutaj jeszcze 3 i mamy z głowy. No i zasłoniliśmy to płytami, żeby koty nam tutaj tego nie zbombardowały.
I co teraz?
Se podczep, a ja będę trzymał tego. Deska.
Utrzymasz, tylko się położyć więcej.
Albo drugiego pustaka bardziej na sztorc postawić. Ten będzie wyższy.
Pojechali.
Co żeś zrobił?
No wtyknąłem.
A kto wyłączył?
Co mnie tu straszysz, że to już moja wina?
Co jest?
I się zepsuło.
Kurwie się zaraz.
Ale towaru w nadmiarze.
Jak jest. Będę trzeba chyba kielich przynieść.
The next day.
Bo tam będzie dziura.
Zostawić na amen.
Kurde, rzadkie spływa.
No i pora kończyć ten odcinek. Dogrywam to już sprzed komputera, bo sąsiad się kręcił za płotem, obczajał mnie i tak mi trochę głupio było gadać samemu do siebie w jego obecności, więc tutaj już na spokojnie sobie dogramy. Tak więc ostatni pasek został też wylany, już tego nie nagrywałem, bo ileż można nagrywać lanie betonu, choć dawno tego nie było na kanale, jakby nie patrzeć. Ale tak, tutaj zakryliśmy to płytami, taki system antykotowy i na tą powierzchnię tej wiaty ani jeden kot, ani jednej łapki nie odcisnął na betonie, także chyba system się sprawdził. No i co? Zostało nam tutaj przykręcić jeszcze blachy na ścianki, zrobić tylną ścianę, tam jeszcze trzeba będzie właśnie łaty poprzykręcać, jakiś słupek zrobić, tak żeby też to obudować i miejscówka będzie fajna. Jak robiłem elektrykę w cielętniku, to wyprowadziłem sobie też elektrykę tutaj pod wiatę, mamy gniazdko, mamy dwa włączniki. Planuję sobie właśnie zrobić tutaj dwa źródła światła, mianowicie pod wiatą będą te hermetyczne lampy takie i naświetlacz przed wiatą, który będzie nam świecił na plac przed cielętnikiem i to właśnie będzie włączane spod wiaty. I tutaj planuję sobie też zrobić taki myk, że chciałbym zrobić taki smart system, jeżeli chodzi o oświetlenie. Muszę zacząć od tego, żeby na gospodarstwie zrobić Wi-Fi po prostu.
wszędzie i wtedy takie właśnie można powkładać do puszek, czy też zrobić specjalnie puszki i popodłączać takie przekaźniki na Wi-Fi. Dzięki temu na przykład za pomocą aplikacji Supla, bo z tego planuję korzystać, robię teraz sobie nowego growboxa do papryczek i będę to wykorzystywał, spróbuję to wykorzystać i właśnie może uda się zrobić taki system oświetlenia na gospodarstwie, ale to tak na przyszłość bardziej. Dzięki temu będę mógł na przykład ze smartfona sobie włączyć oświetlenie, na przykład będę z domu wychodził, to zanim wyjdę, mogę sobie to światło włączyć na podwórku, czy też będę wracał z pola po zmroku, więc będę mógł sobie właśnie też jeszcze w ciągniku to oświetlenie na podwórku włączyć. Będzie to chyba fajna sprawa, tylko tak jak mówię, trzeba na całym gospodarstwie zrobić Wi-Fi, bo tak to będzie właśnie działać, ale to gdzieś tam właśnie później. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. Lanie betonu zakończone, kolejny etap i ostatni, no to właśnie jest ta ścianka i oświetlenie. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, zachęcam do subskrypcji, zapraszam na kolejne odcinki, pozdrawiam, do następnego, cześć.